Cześć. Dzisiaj ze strony Izabelka MSP. Ja nagrywam przez tablet, więc tak dziwnie trzęsie, dziwnie wszystko trzęsie i w ogóle. Ale jak coś nie tak, coś wam się nie podoba, piszcie po prostu w komentarzach. Ja na to już nie mam uwagi, więc zaczynamy odcinek. Podgłośnimy. Teraz wpisujemy hasło, wpisujemy login. Proszę. Jest tu mój login ogólnie to Różyczka 2066, już tak powiem, mnie coś tak chciało. Ogólnie ja nie jestem podobnym roku, ale na pewno, bo tego jeszcze roku nawet nie ma, niestety. Nie wiem, chyba Różyczka 2006, już nie będziemy. I to jest, wiem, co mam tu etap chyba. Tu U, złe. Tu dwa, Ż. Wiem, ale proszę nie komentujcie mi tego w komentarzu. To jest, muszę zmienić po pierwsze hasło za chwilkę, więc piszemy sobie hasełko, masełko. Logujemy się. Wśród gwiazd nie jestem. <laughs> Dobra, nie będę już nie będę śpiewała. A to ja. Teraz piszę. Hej. A, będziemy.
Wiem, że jest. Niestety się nie uda to. To chcę, zobaczymy zaraz. Sobie wszystko pięknie. Przygotuj się na wkrótce. Dobra, niech będzie wam. Już nie tego nie komentuję. Teraz miałam ostatnio 200 zł. To jest piękne. Tu jest 55 diamentów. 8000 i 10. Piękna cena. I mam Vipa pięknego. Kupiłam chyba, nie wiem, dzień przed wyprzedażą, więc byłam bardzo zezłoszczona, ponieważ dzień przed sprzedażą. Dzień potem była wyprzedaż tak osem, normalnie. Więc co, dla mnie było bardzo przekopane. A za przykro. Chyba mu trzeba jakiś fajny napisać sobie ogólnie status. I mieć kolor. Ja odmieniony byłam ogólnie, ja dzisiaj nie kręcę kłami, ponieważ byłam dzisiaj na tablecie, nagrałam filmik, także dzisiaj na tablecie. Ja też nagrałam przez tableta, ale mam taką aplikację, jakoś tam coś na myśl nazywa i mogę nagrywać MSP na jakiś piękny. Status napiszemy. To niech będzie nagrywam. Nagrywam. Okej. A, i jeszcze mój napiszę, nagrywam i jeszcze ty, czyli kanał Iza B K MSP i jakiś tu nie wiem, jak zrobię.
Nie mogę niestety tego zrobić. Łóżko. Łóżko. I niech będzie. Serduszko. Nie! Kolorek, bo... Nie, kolorek trzeba sobie ładnie zmienić, jakiś śliczny. Nie, nie fioletowy. Może nie. Nie emotkę. O, idealny. Hejt, okej. Spoko. Pozdrawiam Julka 200 64 12. Pozdrawiam. Piękne. Okej. Okej. 15. Kurczę już. Ale ktoś napisze, hej, nagrywam hejt Izabelka. Okej. Niech mi napisze hejt. Spoko. Nie, bosko. Nie, napisałem, tylko napisałem. Coś mogę ci napisać i to mam z tego. Wiem, tak brzydko się gówno. Jakiś prezencik dostałam. Jakiś prezencik. Fajnie. Pozdrawiam. Kolejny raz Julka 200 6 4. Teraz będziemy pozdrawiać.
Okej, pozdrawiam Julka 2000614, Klaudii Serduszko, Martyna 123, Violeta, Czoko 12, Karolina, Barbie 2007. O, ktoś napisał hej. To ja napisałam, mam takie, już myślałam. Wian, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, Joho, YouTuber Amelia 09, Zuzurek, Neko 3, to Animka Neko, Tony V i Kami, coś tam. Wewesia, Biedroni, Żadza, O, Roxana, Aleksandra, Kropeczka, Sims 3, Patrys 432, coś tam. Lubina, Jaga, Lany, 1, 2, 3, 1, 3, moja koleżanka Milana, pozdrawiam cię serdecznie, Morgana, Maria, dobra. I tyle, ja już ja chcę się pozdrawiać. Nie będzie, ten odcinek będzie krótki, niestety. Więc niedługo będziemy się... No widok, czy mi się coś... Nie. Okay. Po co mi to, co na głupia jestem? Czegoś coś... A tu ogólnie mam haka, ale nie na tym komputerze ogólnie. Dobra, wszyscy kupują tą animację. Na mnie skupia, wolę taką. Kiedy tak ja wyglądam. Różyczka 2000, możecie mnie zobaczyć. To ja kupiłam ten komplet przez te lagi. Myślałam, że oszaleję, jak nie kupię tego kompletu. Ogólnie szukam chłopaka. Nie wiem co. Nie, nie chcę. Nie wiem co. Może pokażę wam, ale to krótki będzie, parę jeszcze minut zostajemy, bo nie mogę dłużej niestety nigdy nagrywać, bo po prostu nie mogę. Muszę coś zobaczyć na Lux. Poland. Fakt jest taki. To mam takie ja to nagrałem przez tableta na odcinku, więc super.
Tak się uzyskuje. Ogólnie on był moim chłopakiem, ale zerwał ze mną. Dla mnie, on już dla mnie nie istnieje. To Karol ten coś tam. 1, 3, 4, coś tam, coś tam. Nic nie. To jest Julia. Spoko. Ładne. Dzięki, możesz kiedyś mnie. Lusk. Rozkaz? O my God. City. Sweet. Dobra. Dobra, i wam będzie przez Julia. Fu. Moda. Piorunka. Pff, super nazwa, piorunka. Sama nie mam lepszą. Chciałabym zobaczyć, jak się zmienia swoje. Możecie ktoś mi napisał. O nie, jest źle. Nie ubieram tego, ale ogólnie wczoraj kupiłam ten komplet. W ogóle kupiłam wczoraj w ogóle, więc jestem już inna, byłam inna. Na przykład miałam oczywiście taką skórę. Miałam inne usta, inne oczy w ogóle, więc jak zareagujecie? Ta ładniejsza, czy ta? Ogólnie tam. I proszę pomóżcie mojej koleżance Madzi, mają najlepszych Nike'a, Klaudii, czy bo jej usunęli konto. I proszę zgłaszać jakąś tam, taka Aga Kiesza się nazywała kiedyś ta Madzia, ale niestety ją usunęli. Popatrzcie, zagłosujcie. Jak to jest ładniejsze, dajcie łapkę w górę. Jak to koma. Więc dzisiaj się już żegnam z MSP i pa, zapraszam Was na kolejny odcinek z MSP Ciaki z Izabelką MSP. Ogólnie możecie mnie zapraszać. Morzeczko moja. Nie wiem, co to jest. Seksualna. Dobra, więc ja się